Kiedy tak cześć wszystkim. Pamiętam, jak 2 lata mojego życia spędziłem w Puławach. Miałem tam kumpla, Piotrka Sobczyńskiego, który mówił na mnie kusior. I kiedy tak słuchałem kawałka Taco na Fide na Hot 16 Challenge 2, to wśród nominacji Quebo usłyszałem kusior.
Nominacja numer 3 leci do Guziora.
A może chodziło o guzior? Nie wiem, ale idolowi wolałbym na wszelki wypadek nie odmawiać. Postanowiłem więc nagrać swój kawałek. Zapraszam. Rok 2009, pierwsza w życiu wódka.
0, 0.
U Piotrka na Hot 18, miejscowość Kożuchówka. 5 rano już pobudka. Stopa na trening do Puław łapać. Od dziecka by coś zdobyć, musiałem zapierdalać. Chcieli mnie już skreślić wszyscy trenerzy, znawcy sportu. Powołaniem na Mistrzostwa Świata pokazałem, jakiego jestem sortu. A gdy o sorcie mowa, przejdźmy może do Andrzeja. Kiedy widzę, co PiS robi, nóż w kieszeni się otwiera. Może nie jest aż tak ostry jak słynnej mgły cień. Obywatelu, otwórz oczy i tych debili zmień. Imię, jakie imię, nikt nie pyta nas o zdanie. Gdyby rząd nie leciał w chuja, niepotrzebne byłoby to rapowanie. Rapowanie, rapowanie. Patrzymy na siebie przez szybę, jak w Tamagotchi. Tylko pić, jeść, spać. Kwarantanna właśnie to z nami robi. Nie jestem dobry w rapsach, nie wiem, jak się liczy wersy, ale dobrze się tu bawię, no to kurwa zmienię język. Yo. On commence en Dakar, la porte d'Afrique. Je crois qu'un jour retournerai aussi. Dans la lutte contre l'épidémie, Sénégal est champion. Majorité des cas sont guéris, c'est impressionnant. C'est le temps des nominations. Mon chéri ami Mamadou, montre-nous quoi est pour toi rester chez nous.
Mais seis versos em português, minha língua segunda. Epidemia estraga os planos, fica em casa cada bunda. Mas eu sei com certeza, mais rápido que pensamos, tudo volta como era e todos juntos nos abraçamos. Carlos Sá, caro amigo, agora é a tua vez. Tens 16 linhas para nos dizer como tu o vês. El español es más difícil, pero me gustan los retos. Hace solo un mes tuvieron allí los problemas concretos. No había suficientes camas para ganar con la corona. Pero médicos hicieron los milagros. Espera, ¿en qué país está la Barcelona? La nominación mía vola al director de Serie Internacional, Miguel Ángel Rodríguez. Dinos cómo va el lockdown. Jeszcze raz dziękuję za nominację od Quebonafide. Grosza dajcie, na się pomaga. Razem pokonamy bidę. Niech się na coś przyda ta gorąca szesnastka. Czekam na egzotykę 2. Madagaskar! Ode mnie to by było na tyle. Poza nominacjami wspomnianymi w zwrotkach, czyli mistrzem Senegalu w triatlonie Mamadou Diopem, zwycięzcą najtrudniejszego maratonu świata Carlosem Sa oraz dyrektorem mojej firmy Cery International Miguelem Angelem Rodriguezem, chciałbym nominować jeszcze kilka osób. Politycznie nominuję mojego kandydata na prezydenta Szymona Hołownię. Jakby kto pytał, to ja za nim stoję. Druga nominacja miała polecieć do wokalisty zespołu Power of Trinity, Kuby Koźby, jednak Kuba już nagrał swój kawałek. Ale nie ma tego złego. Nominuję naszego wspólnego znajomego muzyka Bartka Ciołkowskiego. Dodatkowo nominuję mojego trenera Ludwika Sikorskiego, który przez rok mieszkał na Bronxie, więc liczę na czarny gangsterski rap po angielsku. Kolejna nominacja leci do Mateusza, który jest tutaj dźwiękowcem, operatorem kamery i zajmuje się produkcją tego klipu. Wielkie dzięki, Mati. Pokaż, jak się to robi na JNW, LDZ i O. I ostatnia nominacja dla przyszłej mistrzyni olimpijskiej Pauliny Szymczak. Jak zakończysz karierę sportową, to śmiało możesz spróbować sił w rapie. Pokaż, na co cię stać. Dzięki, yo!